W studiu Lubuskiego Centrum Informacyjnego. Dzień dobry. To jest Rozmowa Dnia, a moimi gościnami są dzisiaj Żaneta Cierach, wicedyrektorka Biblioteki Norwida w Zielonej Górze, i pani Martyna Zawieja, sekretarz Lubuskiego Wawrzynu Literackiego w kategorii poezja.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry. Porozmawiamy właśnie o tym niezwykłym wydarzeniu, jednym z ważniejszych wydarzeń kulturalnych w regionie lubuskim, czyli właśnie o lubuskich Wawrzynach. Po raz kolejny zostaną rozdane, a teraz jest czas, żeby się zgłaszać.
Tak, do dwudziestego siódmego stycznia czas mają i to zarówno autorzy, jak i wydawcy, ponieważ zgłosić mogą może każda osoba fizyczna, bądź jakieś stowarzyszenie, bądź, bądź jak już powiedziałam, wydawca do, do, do Wawrzynu. Oczywiście autor musi mieć taką wiedzę i musi wypełnić deklarację, że się na to zgadza. A autor to rozumiemy przez to albo mieszkańca województwa lubuskiego, albo osobę wywodzącą się z tegoż województwa, ewentualnie osobę, która w swojej twórczości nawiązuje do województwa lubuskiego. Bo oprócz tego, że promujemy literaturę, to promujemy też województwo.
Czyli nie, niekoniecznie trzeba mieszkać w województwie lubuskim, ale jeśli ktoś na przykład w swojej twórczości wspomina region, nie musi być lubuszaninem.
Tak, tak, dokładnie tak.
Są trzy główne kategorie, jeśli chodzi o Wawrzyny.
Tak, Lubuski Wawrzyn Literacki, Lubuski Wawrzyn Naukowy i Lubuski Wawrzyn Dziennikarski.
Lubuski Wawrzyn Literacki po raz trzydziesty pierwszy i tutaj też jest rozgałęzienie, ponieważ jest proza i poezja.
Dokładnie tak. Jeśli chodzi o warunki zgłoszenia i to, jak te książki zgłaszać, do jakiego terminu, to tutaj te wszystkie reguły są takie same dla obu kategorii. To znaczy trzeba nieodpłatnie dostarczyć do Biblioteki Wojewódzkiej osobiście albo za pomocą poczty trzy egzemplarze książki z wypełnioną właśnie deklaracją. I nie może to być książka, która jest tłumaczeniem, przedrukiem, musi to być książka wydana w poprzednim roku. I tutaj właśnie jeśli chodzi o, chodzi o to rozgraniczenie, to są dwie, dwie kapituły, które podejmą decyzję o trzy, trzech nominowanych e, tytułach i wybiorą laureata.
Wawrzyn dziennikarski, czyli promowanie tak naprawdę tych najciekawszych materiałów, które traktują o tym, co się dzieje w naszym regionie.
Tak, przede wszystkim o życiu społecznym czy kulturalnym i zaznaczyliśmy to już nawet w regulaminie, że treści o zabarwieniu politycznym nie będziemy kwalifikować do, do głównego konkursu.
Mhm.
Oprócz oczywiście, że kapituła wybiera osobę, dziennikarza, który otrzyma Lubuski, Lubuski Wawrzyn. Mamy też taką kategorię za całokształt twórczości, ale również i dla młodego dziennikarza do trzydziestego piątego roku życia. Jakby dajemy tutaj szansę na, na wyróżnienie i na zauważenie tej pracy.
Tak, laureatem był Mateusz Pojnar, późniejszy laureat Polsko-Niemieckiej Nagrody Dziennikarskiej.
Dokładnie, dokładnie.
Wawrzyny to także wyróżnienia, prawda, różne. Też jest debiut, ale dobrze pamiętam też za walory edytorskie książki wydanej w ubiegłym roku.
Tak, oczywiście. To tutaj, jeżeli chodzi o Wawrzyn literacki, bo tu już, już najstarszy, jak już pani redaktor zauważyła, trzydziesta pierwsza edycja. I tutaj debiut, dajemy szansę, czyli tutaj jest Sokole Pióro, czyli też jakby statuetka i tutaj ukłon w stronę Akademii imienia Jakuba z Paradyża, ponieważ tutaj ta uczelnia jakby funduje statuetkę, no a my później promujemy takiego debiutanta, pokazujemy, że jest tutaj szansa na zaistnienie nie tylko na lubuskim rynku, ale na rynku ogólnopolskim.
Właśnie co daje taki lubuski Wawrzyn, jak się jest laureatem? Przede wszystkim prestiż, prawda?
Prestiż i, w, no i przede wszystkim przeświadczenie, że warto pójść tą drogą, ponieważ kapituły, które są, które oceniają w, w literaturę, czy, czy, czy pracę dziennikarską, czy, czy naukową, to są specjaliści, to są literaturoznawcy z całej Polski.
Z całej Polski.
Oczywiście staramy się, żeby to było jak najbardziej obiektywne. No i też proszę zauważyć, że nasi laureaci, no na przykład czy Krzysztof Fedorowicz, czy Konrad Wojtyła, to są osoby znane już w środowisku no, na skalę, na, na skalę Polski, czyli warto jest się otworzyć, warto jest zaprezentować swoją, swoją twórczość, bo tak jak mówię, ona już nie jest zamknięta, to już nie jest pisanie do, do, do szuflady.
Szuflady przysłowiowej.
Tak, a poza tym na, my promujemy to poprzez spotkania autorskie i też jest to zachęta dla tych, dla, dla innych autorów. No i pokazujemy, że warto, bo jednak książki są czytane, co nas niezmiernie cieszy.
A świadczy też o tym plebiscyt, ponieważ od jakiegoś czasu też mo- publiczność może wybierać swojego laureata, właśnie Wawrzyna, żeby przyznać taką nagrodę.
Wszystkie książki zgłoszone do konkursu biorą udział w plebiscycie, który zacznie się po zakończeniu zgłoszeń. I tutaj właśnie czytelnicy wybierają tą książkę, która ich zdaniem powinna taką nagrodę dostać.
Czyli będzie miesiąc mniej więcej, tak?
Tak, i ze wszystkich kategorii oczywiście będzie jedna nagroda, je, jeden wyróżniony.
Już można podglądać oczywiście na stronie książki, które, które są zgłoszone, ale mówię, do dwudziestego siódmego Stycznia czekamy na zgłoszenia i później po tych dwóch tygodniach otwieramy plebiscyt i można się z książkami zapoznawać, bo nie jest to tylko beletrystyka, ale również może być to książka dziennikarska i książki, książka naukowa, naukowa albo popularno-naukowa, bo takie też się cieszą bardzo dużą
Są zgłoszone.
I tak chyba było w zeszłym roku chyba.
popularnością. Dokładnie tak, bo tutaj chodzi o to, że te środowiska tak mocno wówczas się integrują i zależy im właśnie na tym, aby dana książka zyskała jak największą popularność.
I tutaj ta tożsamość lokalna wtedy bierze górę, prawda, że zależy nam, żeby jednak promować naszego twórcę wywodzącego się jakby z naszej miejscowości.
Tak, tak.
A jeśli chodzi o harmonogram, do dwudziestego siódmego stycznia są zgłoszenia, a gala jest miesiąc później, w lutym.
Mhm. Tak, zawsze w ostatni czwartek lutego, to już tak od trzydziestu jeden lat, o godzinie osiemnastej. Wtedy też zapraszamy, przede wszystkim zapraszamy na galę twórców, no ale też miłośników literatury. Ale co też jest ważne, dziewiętnastego lutego ogłosimy nominacje, czyli poznamy trzy książki i to w każdej kategorii, czy trzy materiały prasowe, znaczy dziennikarskie, które zdaniem kapituły wyróżniają się na, na tle innych, ale oczywiście laureatów w każdej dziedzinie poznamy dopiero na gali.
Czy tych zgłoszeń z roku na rok jest coraz więcej?
Powiedziałabym, że to się utrzymuje na takim stałym poziomie i tutaj też, co ciekawe, i obie te kategorie w Wawrzynie Literackim, czyli proza i poezja, to też są, są wyrównane ilości. Nie jest tak, że jakby na jedną stronę to się przechyla, więc powiedziałabym, że mniej więcej na tym samym poziomie utrzymuje się ta ilość.
A jeśli można by tak zdradzić, jeśli w ogóle Panie wiedzą, więcej zgłasza się osób właśnie fizycznych, to znaczy, że na przykład autorzy zgłaszają swoje własne dzieła, czy to raczej wydawnictwa chcą promować um, swoje dokonania?
Powiedziałabym, że bardzo różnie to bywa, bo i zgłaszają się sami autorzy, zgłaszają wydawnictwa swoich autorów, co też jest takie bardzo wartościowe, że oni chcą ich promować również tutaj u nas w lubuskich Wawrzynach. Natomiast też pewne stowarzyszenia zgłaszają autorów, którzy działają w tych stowarzyszeniach, także tutaj też nie ma reguły, powiedziałabym, nie ma tutaj jakiegoś...
Warto dodać, że współorganizatorem tego wydarzenia jest też Wojewódzka i Miejska Biblioteka imienia Zbigniewa Herberta w Gorzowie Wielkopolskim.
Jak najbardziej jest to współorganizator, dwie biblioteki tworzą to wydarzenie, no i dwóch dyrektorów na to wydarzenie zaprasza Państwa.
Ale to nie jest jedyne wydarzenie, które będzie miało miejsce w Bibliotece Norwida w najbliższych tygodniach, bo przy okazji tego Wawrzyna Literackiego jeszcze mnóstwo innych spotkań i autorskich, i też wydarzeń takich jak na przykład wierszowanie.
Tak, noworoczne wierszowanie to też już jest cykliczna impreza na początku roku. Co roku inne hasło towarzyszy temu konkursowi, bo jest to konkurs literacki. Konkurs na, na przykład na, na jeden wiersz. Teraz tematem będzie drewno, a to jest, można powiedzieć, takie enigmatyczne, ale jeżeli Państwo śledzą nasze wydarzenia, to, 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 to wiecie Państwo, że to nawiązuje do twórczości Jerzego Gąsiorka, ponieważ w grudniu zagościła w galerii biblioteki Wspaniała wystawa rzeźb Sacrum właśnie Jerzego Gąsiorka i finisaż tejże wystawy odbędzie się w dzień noworocznego wierszowania, czyli przed noworocznym wierszowaniem, i dlatego wiersz z drewna to jest takie hasło, na które należy napisać wiersz. Oczywiście jest to konkurs, konkurs z nagrodami, a będzie wydarzeniu, tym dwóm wydarzeniom, czyli finisażowi, a później konkursowi Noworoczne Wierszowanie, towarzyszyć jeszcze koncert zespołu Drewno.
<laughs> Tak, nawiązując tematycznie, jeśli, jeśli, jeśli chodzi o nazwę.
Dokładnie, dokładnie.
Tak samo czytelnia dramatu też w styczniu będzie miała miejsce.
Oczywiście w styczniu, w, w środę, w, w, no bo zwykle, zwykle tak się odbywa, już za tydzień zapraszamy Państwa serdecznie na, na, na czytanie, na czytelnię dramatu. Kolejne, czy w pierwszą czytelnię dramatu w tym roku, oczywiście nie ostatnią, bo co miesiąc to wydarzenie się odbywa. I nie zapominajmy też o feriach, bo rozpoczynają się ferie i biblioteka, czyli zimowa czytelnia Norwida, przygotowała specjalny plan działań zarówno w gmachu głównym, jak i we wszystkich filiach dla dzieci, dla młodzieży. I są to różnego rodzaju warsztaty, ale tutaj tylko przypominam, że ze względu na duże zainteresowanie wcześniej należy, należy zadzwonić.
Czyli od dwudziestego stycznia, kiedy zaczynają się ferie.
Od dwudziestego stycznia przez dwa tygodnie oczywiście.
Zachęcamy więc do śledzenia tego, co się dzieje w Bibliotece Norwida i w filiach u Państwa na stronie internetowej i przede wszystkim zachęcamy jeszcze, żeby się nadal zgłaszać. Jeszcze jest czas, spokojnie tutaj kapituły czekają, prawda, <laughs> sekretarze również.
Jak najbardziej tak jest. Po wszelkie informacje zapraszamy na stronie oraz bezpośrednio do sekretarzy.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Liczymy na dużo zgłoszeń i później na pewno będziemy rozmawiać z laureatami. To jest, tak jak mówiłam, jedno z ważniejszych wydarzeń kulturalnych w naszym regionie, więc warto to śledzić. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękujemy.
To była rozmowa dnia Studio Lubuskiego Centrum Informacyjnego. Do zobaczenia.